Codziennie na świecie dokonuje się zaskakujących i niesamowitych odkryć niemalże w każdej dziedzinie przenikającej nasze życie. Takich odkryć dokonują również nasi polscy odkrywcy, którzy w sferze światowej są szanowani i stoją na naprawdę wysokim poziomie. Zapraszam na zestawienie kilku najciekawszych z nich. Dunkleosteus. Te osiągające nawet 10 metrów długości morskie potwory wymarły już prawie 380 milionów lat temu. Szczątki niektórych z nich zostały znalezione w Polsce, ponieważ w czasach prehistorycznych nasz kontynent w większości pokrywał ocean. Najlepszy z nich został odkryty w gminie Łagów na terenie województwa świętokrzyskiego. Sama głowa tamtejszego okazu miała szerokość prawie 50 cm. Szczątki księcia. Kilka lat temu na Podkarpaciu w okolicy autostrady A4 odnaleziono ludzkie szczątki pochodzące sprzed kilku tysięcy lat. Pochówek zachował się w bardzo dobrym stanie, a rzeczy pozostawione obok grobu ewidentnie sugerowały, że był to bardzo wysoko postawiony człowiek. Miedziany toporek, ozdobne naszyjniki i groty strzał to jak na tamte czasy dość luksusowe rzeczy. Łódź. Znaleziona na dnie kanału łódź pochodzi prawdopodobnie z XV wieku, a jej szerokość to prawie 16 metrów. Odkrywców zadziwił fakt, że jest ona zachowana w tak nienagannym stanie. Spośród całego szkieletu zachowało się niemalże 90% komponentów, które bez problemu można złożyć w piękny eksponat. Kościół Świętej Trójcy. Na tym tytułowym miejscu wielokrotnie prowadzono już badania archeologiczne, jednak ostatnie odkrycia wydają się być najbardziej przełomowe w całej historii tego miejsca. Na miejscu odnaleziono m.in. ludzkie szkielety sprzed kilku tysięcy lat, 40 monet, w tym denary jagiellońskie, czy chociażby starodawne katolickie modlitewniki. Skarb Średzki. To odkrycie jest uważane za jedno z największych znalezisk w Europie w XX wieku. Cały skarb obejmuje drogie kamienie szlachetne, złote zdobienia i monety, których dzisiejsza wartość jest niemalże bezcenna. Ten niesamowity skarb został znaleziony pod ruinami dawnego Mosiru w Środzie Śląskiej. To już wszystko na dziś. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba, aby pozostać na bieżąco. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!